Katedra Świętego Szczepana, Stephansdom, w Wiedniu to jeden z najważniejszych symboli austriackiej stolicy i arcydzieło gotyckiej architektury. Zbudowana w dwunastym wieku, zachwyca strzelistymi wieżami i bogato zdobionym dachem pokrytym kolorową mozaiką przedstawiającą herb Austrii. Najwyższa wieża, zwana Steffl, mierzy sto trzydzieści sześć metrów i oferuje widok na panoramę Wiednia. Wnętrze katedry kryje liczne skarby sztuki sakralnej, w tym ołtarz główny, grobowce cesarskie i czternastowieczne rzeźby. Katedra była świadkiem wielu historycznych wydarzeń, jak śluby i koronacje Habsburgów. Dziś jest nie tylko miejscem kultu, ale i popularnym celem turystycznym. Stephansdom symbolizuje duchową i kulturową tożsamość Wiednia, przyciągając rocznie miliony zwiedzających.